To jest pewnie jego ostatnia walka w KSW. Mariusz swoją osobą przyciąga pewnie jakąś liczbę ludzi, ale pewnie to już nie będzie to jak to 10 czy nie wiem, czy 12 lat temu, bo ja wszystkim powtarzam, że na Gromdzie przychodzisz, jak się pokażesz dobrze, to się znajdą i pieniądze, ale musisz się najpierw pokazać. Myślę, że musimy dawać emocje kibicom i przede wszystkim o to chodzi, żeby były wyrównane walki.
Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
To jest Boks, a razem z nami Mariusz Garbowski na ważeniu przed Dzierżoniów Boxing Night. Dzień dobry.
Witam serdecznie, dobry wieczór.
Zapytam na początek o tą galę, chociaż mam pytania też o inne. Czego możemy się spodziewać? Bo chyba postawione jest po prostu na wyrównane pojedynki i nawet ci zawodnicy Tymexu, którzy są z wami od lat, nie są oszczędzani na tej gali.
Wiesz, no my nigdy nie oszczędzamy tak naprawdę zawodników, może nie do końca to jest ładnie brzmi, ale myślę, że musimy dawać emocje kibicom i przede wszystkim o to chodzi, żeby były wyrównane walki, bo wiesz, nie sztuka jest zrobić walkę, żeby po prostu przyjechał zawodnik i się przewrócił i nasz zawodnik wygrał w pierwszej rundzie. Nie o to chodzi, bo tym nie ściągniemy kibica i na pewno nie przyciągniemy do boksu, bo widzimy, w którym miejscu jest ten boks i my czy na MB, czy na Tymexie staramy się robić, żeby te walki były wyrównane i tak naprawdę walki polsko-polskie. No tutaj się nam udało bodajże dwie polsko-polskie walki, które naprawdę pewnie wniosą dużo, dużo emocji, a walka czy wieczoru, czy kolejne inne, które mamy, też są wyrównane i myślę, że kibice będą zadowoleni po tej gali.
Zaskoczyło mnie trochę, że Damian Wrzesiński jest dopiero jakby trzeci od końca. Często on jest jednak na galach Tymexu tą walką wieczoru. Czy to wynika z jego przegranej, czy to wynika z tej wielkiej popularności, którą tutaj ma Szczupak?
No wiesz co, nie, no musimy, wiadomo, że musimy w jakiś tam sposób też lokalny patrzeć na to, żeby po prostu ci kibice zostawali na hali. Nie możemy sobie też pozwolić na to, żeby kibice wychodzili i później przy walce wieczoru była pusta hala. No dlatego nie. Myślę, że w tym wypadku Michał Leśniak jest takim tak naprawdę lokalnym, powiedzmy, bohaterem, bo on tutaj trenuje, tutaj na co dzień stacjonuje i trenuje z Piotrkiem Wilczewskim, dlatego myślę, że walka wieczoru też Michałowi się ona należała, bo widzieliśmy ostatni bój ten w Dziadowej Kłodzie, na pewno był fajny, wyrównany i myślę, że kibice zapamiętali Michała Leśniaka i dlatego tutaj walka wieczoru. A Damian Wrzesiński, no to wiadomo, że też już w jakiś tam sposób też musi się chłopak odbudować, a i wiadomo, że też Damian nie powiedział ostatniego słowa i my tutaj nie mamy tak, że po prostu czy walkę wieczoru, czy drugą, czy trzecią walkę od końca. No nie, no stawiamy na wszystkich w tym momencie na tej gali i myślę, że te zestawienia są tak równe i wyrównane, że co na niektórych pewnie byśmy zrobili dwie walki wieczoru, a tutaj jest i Tomek Nowicki, który ma fajnego rywala i myślę, że rywal, który walczy Tomek Nowicki, też na pewno nie powiedział ostatniego słowa, czyli nie wziął tej walki dla przegranej, tylko jest pewny, że wygra. Dlatego myślę, że tutaj dla kibiców to jest fajne.
Nie sposób nie zapytać o reakcję na dzisiejszy pojedynek, który został dzisiaj ogłoszony, czyli Mariusz Pudzianowski versus Eddie Hall. Czy to będzie wielkie wydarzenie na polskim ringu sportu walki, czy Czy niekoniecznie, bo to są zawodnicy bardzo znani, ale wiemy, że nie zawsze to się przekłada na oglądalność gali.
Wiesz, myślę, że nie do końca, bo wiadomo, że trochę zamieszanie przy Mariuszu Pudzianowskim było. Pewnie Mariusz Pudzianowski, tak jak widzieliśmy, pewnie to jest pewnie jego ostatnia walka w KSW, a pewnie później zawalczy w ringu czy w oktagonie Fejmu, dlatego myślę, że tutaj pewnie jeszcze głośno nikt nic nie mówi, ale pewnie tak to ku temu to zmierza, bo widać bo nawet po wypowiedziach Mariusza, ja jechałem właśnie tutaj na ważenie i też trochę to śledziłem, dlatego myślę, że Mariusz tą walką pewnie się pożegna z KSW. Nie wiem, czy przyciągnie ta walka. Wiadomo, że ta walka była robiona pod to, bo chyba przed tą walką, jak były walki ogłaszane, nie było chyba ta transmisja kodowana i nie było to w pay-per-view. Teraz chyba z tego, co słyszałem, czy ma być, że po prostu pay-per-view. Myślę, że Mariusz swoją osobą przyciąga pewnie jakąś liczbę ludzi, ale pewnie to już nie będzie to jak to 10 czy nie wiem, czy 12 lat temu, jak wynosił te MMA do samej góry, bo myślę, że Mariusz Pudzianowski jest zawodnikiem takim, który to MMA i popularyzację tej MMA przez niego wyszła. No myślę, że ta walka Pudzian-Najman zrobiła robotę i to MMA po prostu wyszło na szersze tak naprawdę kręgi i myślę, że fajnie, ja tutaj, wiesz, ja tutaj je mówię, no Mariusz Pudzianowski jest panem swojego losu, on nic nie musiał, nikt go nie musiał budować, on się zbudował sam, tak naprawdę jego nazwisko jest rozpoznawalne na całym świecie i myślę, że tutaj on rozdaje karty.
Zapytam jeszcze o Gromdę, bo coraz więcej zawodników ze świata freak mówi coś o Gromdzie, że chciałoby wystąpić, że fajnie byłoby tam zawalczyć i jednocześnie każdy chciałby jak najwięcej pieniędzy za taką walkę. Czy Gromda zostaje w tym składzie, w którym zawsze widzieliśmy, czy jest szansa, że pojawi się jakieś takie duże nazwisko?
Wiesz co, ja powiem ci szczerze, że jest tak, że teraz wiesz, jak rozmawiamy, nawet sobie tak myślałem, jak jechałem i wiadomo, że wszystko analizuję. Już we frikach to nie jest to, bo kiedyś widzieliśmy influencerów, widzieliśmy zawodników, znaczy zawodników, którzy tworzyli jakiś content, widzieliśmy aktorów, widzieliśmy innych, a w tej chwili już tak naprawdę, wiesz, no już nie ma takich influencerów, youtuberów stricte, tylko po prostu tacy zawodnicy stricte bardziej sportowi albo ci mniej sportowi, no powiedzmy sobie szczerze, którzy kiedyś tak naprawdę nigdy w fejmie by nie zawalczyli, a teraz mają możliwości. Dlatego mówię, no nie wiem, ja powiem szczerze, że ja tym tropem nie chcę iść, po prostu ja mierzę siły na zamiary i ja tutaj daję możliwości chłopakom tym, którzy nie są w jakiś tam sposób zbudowani, bo ja wszystkim powtarzam, że na Gromdzie przychodzisz, jak się pokażesz dobrze, to się znajdą mi pieniądze, ale musisz się najpierw pokazać, a nie to, że ktoś po prostu będzie dzwonił i mówił mi, że ja dasz mi tyle, to ja będę walczył. No to na pewno nie, no bo nawet z szacunku dla tych innych zawodników, a też z szacunku ci zawodnicy nawet dla organizatorów powinni tak robić, a widzę, że tutaj nikt nie ma skrupułów w federacjach freakowych, tylko po prostu mówi prosto z mostu, jak ono jest, że po prostu przychodzi po to, żeby po prostu sobie zawalczyć i coś tam kupić. No nie wiem, no dlatego ja nie jestem zwolennikiem tego, ja wolę budować tych chłopaków, żeby po prostu nikt mi nie mówił, jak mam żyć.
Super, czekamy jutro na Dzierżoniów Boxing Night, TVP Sport. Krótka, ale myślę, że konkretna gala.
Dziękuję bardzo i zapraszam. TVP Sport, godzina 20.
Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.